Jak znaleźć idealny produkt do sprzedaży, który pokocha rynek i który ty również będziesz kochać? Wybranie produktu tak naprawdę można by powiedzieć, że nie ma żadnego znaczenia. No bo jeżeli jesteś człowiekiem, który wydaje pieniądze, działa w internecie, no to jesteś otoczony produktami, które nadają się do sprzedaży. Istotne jest to, żeby zaobserwować, co sam kupujesz. Co sam kupujesz. I zadaj sobie pytanie, że może skoro sam to kupuję, to będę również sam chciał być dystrybutorem tego czegoś. Istotne jest to, żeby wam kliknęło w głowie, że jeżeli na coś wydaję pieniądze, to ja równie dobrze mogę sam być tego sprzedawcą. Jeżeli sam na coś wydaję pieniądze, równie dobrze mogę być sam tego sprzedawcą. Idealnym przykładem jest Ania, żona Pawła, to jest na, na czacie, która jest mistrzem Thermomixa, czyli ona sama pierwsza wydała tam z pięć tysięcy na kupno tej maszyny, to jest drogi sprzęt, ale zajebisty. Tak się w nim rozkochała, że polecała go znajomym i zaczęła zarabiać na tym, że poleca Thermomixy komuś dalej. I być może to się wzięło stąd, że wow, to jest tak super, że chcę innym to dać, albo zobaczyła, skoro ja sam wydałem te pieniądze, wydałem te pieniądze, no to czemu by również nie proponować innym ludziom, żeby sobie mogli to kupić. Pozdrawiam Anię. Całe O S M Power powstało stąd, że my kochaliśmy książki, wydawaliśmy na nie pieniądze, uznaliśmy, dobra, a może warto by tę książkę ściągnąć, której jeszcze nie ma w Polsce, albo samemu ją napisać. I to wszystko rozpoczęło się od tego, że zróbmy cokolwiek. Czyli gdybyś chciał na przykład uruchomić księgarnię online, to możesz wziąć dowolną książkę ze swojej półki i zakomunikować, że chcesz ją sprzedać swoim społecznościom. Drugim krokiem jest zobaczenie, kto ją produkuje. Trzecim krokiem jest odezwanie się do tej firmy czy wydawnictwa z pytaniem, jaki rabat księgarski czy hurtowy możesz uzyskać. Kolejne pytanie to, jak dużo czasu mam na zapłatę faktury, czy jaki jest odroczony termin płatności, albo jaki jest minimalne zamówienie. I te pytania są za każdym razem identyczne. I w zależności od odpowiedzi, jakie otrzymujesz, może być zbyt mała marża, fuck it, olewasz ten temat. Może być szukanie innego dostawcy i tak dalej, i tak dalej. Polecam Wam bardzo mocno ćwiczenia, żeby zobaczyć, jakie kategorie kosztowe pojawiają się w Waszym wyciągu bankowym. Tak nie w głowie, ale na Waszym wyciągu bankowym. Może to być kategoria warzywa. No i ktoś powie, no co, mam warzywniak otworzyć? No możesz, ale nie musisz. Ale możesz pomyśleć, jaką inną usługę możesz zrobić w zakresie sprzedaży warzyw, które ktoś wyprodukował, zebrał i wystawia to do sprzedaży. Czyli gdyby myśleć kreatywnie, to można by poszukać biznesu opartego na dostawie zakupów do lokalnej społeczności od lokalnej społeczności. Czy ja bym takim klientem był, gdyby ktoś oferował mi warzywa, które rosną wokół mojego domu, bo mieszkamy na wydupiach, gdzie jest mnóstwo pól wokół I ja autentycznie przejeżdżam obok pola z burakami, które kupuję dwa kilometry dalej w warzywniaku. Więc czemu ten warzywniak do mnie nie przyjeżdża? Nie potrzebuję mieć nic, tylko zebrać zamówienia i ten pan z warzywniaka będzie twoim własnym kurierem, jeśli tylko dasz mu, dasz mu dużo zamówień, czyli zajmujesz się marketingiem tego biznesu, a nie uprawą buraków, ziemniaków, marchewki, jakiejś kukurydzy. Nawet nie zbieraniem, nawet nie kupowaniem tego, tylko jesteś konsjerżem, który pomaga do klienta łatwiej te rzeczy dotransportować. I można bardzo łatwo znaleźć klienta również na to w ten sposób, że wchodzisz na lokalne grupy na Facebookach takiej społeczności. Jak piszesz jakąś małą miejscowość, ona zawsze ma grupę tematyczną. I na tej grupie postujesz, hej, dzisiaj dostawa ziemniaków, dzisiaj dostawa buraków, dzisiaj dostawa czegoś tam, kto chce świeży chleb. I tam wśród społeczności, którą łączy ci ten sam kod pocztowy, tworzysz biznes. Więc to jest pomysł na to, jak wyjść od pomysłu rób cokolwiek do bardziej konkretnego działania. I ten konkret Wam tu przedstawiłem, czyli kluczowe było to, żebyście słuchali uważnie tych pytań, czyli mam pomysł na cokolwiek, jak go uruchomić w życie, żeby zaczęło się to dziać wszystko i macie już pierwszą strategię omówioną. To jest bardzo proste, bardzo banalne, ale ludzie tego nie ogarniają, czyli nie robią tego, bo zakładają, że to musi być trudniejsze. A ja Wam dokładnie pokazałem mój sposób myślenia na wygenerowanie produktu do sprzedaży na bazie już istniejącej potrzeby, w kategorii tego, co sam kupuję, w moim zasięgu, to nie wymaga żadnego budżetu, żadnych pieniędzy, bo używamy zasobów już istniejących, natomiast budujemy na tym, natomiast budujemy na tym nową wartość. Ten sposób myślenia, czyli można powiedzieć, że w tym punkcie Osman powiedział pomysł na biznes, na produkt, usługa concierge dostawy warzyw. Ale istotne jest to, żebyście zobaczyli jeszcze raz, w jaki sposób ja myślę, jeżeli dla Was jest to wartościowe. No ale chyba jest, bo każdy to jest po to, żeby posłuchać, jak ja myślę i jak rozkminiam jakieś tematy. Też podam Wam w tej strategii numer cztery gotowy pomysł na biznes, na Wasz produkt, na, na podobnej zasadzie działający, nie wymagający żadnego kapitału, więc będziemy sobie to ćwiczyli. Czy można pod to podciągnąć dropshipping? No można, tylko dropshipping ma jeden minus. Ta marża jest niewielka, trzeba pójść w dużą skalę. A to mówimy o czymś prostszym. Czyli co jest łatwiej zarobić? pięć tysięcy na dropshippingu? Czy pięć tysięcy na regularnej, takiej mało sexy dostawie lokalnych produktów do lokalnych ludzi? Przykład. Warzywniak, do którego, do którego jeżdżę, codziennie we wtorki, ma dostawę świeżych, wędzonych ryb. Nie z jakiejś wielkiej wędzarni, tylko od jakiegoś pana Franka ze wsi, który tylko wyłącznie w piątek wieczorem je wędzi, one stygną przez noc i rano przyjeżdżają do tego sklepu. One są tak zajebiste, że nigdzie w innej części Polski nie jadłem tak super wędzonego pstrąga, łososia i halibuta. To są zajebiste. No, no mega. I nie zrobisz tego fabryką. A zatem zebranie takich producentów taką cepelnię, spółdzielnię, Połączenie to z klientami takimi jak ja, którzy chcą takich rzeczy i nie chcą sami do tego sklepu jeździć, daje Wam kolejny pomysł, pomysł na produkt. Gdy już to macie, możecie pójść dalej w tworzeniu własnych produktów, dodatkowych produktów. Jak masz warzywniak, możesz mieć produkty z orzecha, które Ci wyprodukuje jakaś e, firma, która ma moce przerobowe, a nie ma zamówień i tak dalej, i tak dalej. To jest podejście kreatywne. I to mamy strategię numer jeden. Ona jest tak bardzo prosta, przerażająco łatwa, oczywista. I to, co zniechęca ludzi do robienia tego, jest to, że ona jest tak łatwa. To nie ma startupów, nie ma nagród, wyróżnień, dofinansowań. To jest prosty, prostacki biznes, gwarantujący napływ klientów, nie wymagający żadnego kosztu, łatwy do zwalidowania, czyli zbierz po znajomych zamówienia, czy chcą. Jeśli chcą, to robisz. Jeśli nie chcą, pytasz dlaczego. I idziesz dalej. Tutaj jest pytanie, jakiś przykład stricte z digital marketingu do strategii jeden, na przykład z Twojego życia. Zobacz, co ludzie sprzedają w internecie. Na przykład kursy, książki, template'y. Przykład template'ów. Jeśli masz umiejętności gra... Wróć. Nie musisz mieć umiejętności graficznych. Możesz zlecić grafikowi przygotowanie template'u strony internetowej. Płacisz mu za to, nie wiem, tysiąc, dwa, trzy tysiące złotych. Ok? Podpisujesz z nim umowę na to, że on ci daje wszystkie prawa do tego, wszystkie, wszystkie prawa, jakie tylko sobie wyobrazisz. I później ty publikujesz ten template jako template do sprzedaży na takiej stronie jak ThemeForest. ThemeForest jest takim agregatorem, takim marketplace'em do sprzedaży template'ów graficznych. I teraz tam klient końcowy może to kupić za osiem dolców, za dziewięć, za piętnaście, za, za jeden dolar. I szukasz sobie case study sukcesu takiej platformy. I znajdujesz jakiegoś, znajdujesz jakiegoś Toma z New Jersey, który ma na przykład top trending layout na takiej platformie. Bierz do niego na jego kurs, na jego LinkedIna, na jego Instagrama, Facebooka, kolegujesz się, dajesz, dajesz mu wartość i rozkminiasz jakby jak te template'y muszą być robione, żeby to ta platforma chciała polecać milionom użytkowników na całym świecie. No i masz konkretny pomysł na produkt cyfrowy. Jeśli jesteś grafikiem, jest jeszcze łatwiej, bo możesz takich template'ów naprodukować przez tydzień dwadzieścia osiem albo trzydzieści jeden. I testować sobie zamiast sprzedawania tego za jeden, dwa, trzy tysiące firmom i szukać klienta na to, przejść tym samym na marketplace, który umożliwia dotarcie Ci do szerszej grupy odbiorców na całym świecie. Voilà. Tutaj Jacob pisze, że jest dużo takich stronek. Możesz ten pomysł ponawiać, powielać na wszystkie inne strony, jakie tylko sobie wymyślisz. Zasada jest taka sama.